Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Santiago i witam was w dziewiątym odcinku z serii Pokemon Ultra Moon. I lecimy sobie dalej. Tak, w końcu skończyłem serię z Mystical Blocka. Generalnie e, ten ostatni odcinek, który zobaczy... Chwila, co tu się stało, że prześwituje mi pod hauluczą coś? Czekajcie. Dobra, teraz już jest, widzowie, zarąbiście, tak jak miało być. E, więc tak, skończyłem już serię z Mystical Blocka. <clears throat> Trochę jakby na siłę ją skończyłem, bo po prostu już nie mogłem w to grać, już miałem, nawet jak odpalałem te Pokemony, już miałem takie zniechęcenie do nagrywania tego. A jak obydwoje wiemy, jak ja się zniechęcę do czegoś nagrywania, jak każdy youtuber, to no nie ma przebacz, tak? No jednak yy, ja muszę ogrywać całość, jak już zaczynam serię, to muszę dograć całość, żebyście mieli jakby wszystko ładnie pokazane, a nie, że ja sobie w pewnym momencie po prostu stwierdzę, dobra, kończymy serię. Tak samo Dying Light będzie też skończony, też będę chyba teraz nagrywał razem z Pokemonami, zobaczymy. <clears throat> No nic, a my lecimy sobie dalej z Pokemonami, jest to już ósmy odcinek. A, trochę głośno mam te Pokemony, ja sobie je przyciszę na słuchawkach, bo nie wiem, jak jest u was, u was chyba jest idealnie akurat. <clears throat> Dobra, no i co, my musimy iść w dół. W dół i w lewo, bo idziemy sobie z powrotem do Kahuna Island. <clears throat> Ło, tu śpi ten Growlithe. <clears throat> Pobawmy się z nim, bo ja widziałem coś, że on zacznie za nim, za nami chodzić. Może będziemy mogli go wtedy złapać? <clears throat> Nie wiem, nie wiem. Fajnie by było. Zadowolony Growlithe. <laughs> No to nie było za jakieś za super. Nie wiem, co tu zrobić. Play Peekaboo. <laughs> Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Generalnie on odkrywa oczy, jak ja kliknę. Hehe. Kurde, o, pokochał nas, jest, tak. Chwila. Dobra, widzowie, pogłaszczmy go sobie. Musiałem coś zobaczyć, dobra, mniejsza.
Nie idzie za nami? To jeszcze. Czekajcie, widzowie, zobaczę. Ja to chwilę się z nim pobawię, zobaczę, bo może to jest jakiś secret i będziemy mogli go mieć. Chwila. Dobra, jest jakaś inna sekwencja. O kurde, zniechęciłem go <laughs> chyba. Jeszcze raz to zrobię. Teraz on, widzowie, zaczyna się kręcić, a my powtarzamy. <laughs> Dobra, to faktycznie coś może się stać. O, looks very happy. Stare at it, popatrzmy się. O, podchodzi. Stroke it. O, znów serduszko. Dobra, zobaczymy, czy jak teraz może odejdę. Nie idzie za nami. Idzie za nami. <clears throat> Ale nie w tą stronę, w tą stronę za nami nie pójdzie chyba. <clears throat> Aha, czyli nie da się go złapać. Dobra, spędziłem tutaj dobre sześć minut. Daj mi go złapać, to już jest mój. Oddaj mi go. On już jest mój. Dobra, ja szybko zobaczę, gdzie możemy złapać Rockruffa w najbliższej okolicy. Dobra, gdzieś, gdzie jest Route jeden, widzowie. E, zobaczmy sobie na mapce. Nie ten przycisk. Muszę sobie odpalić drugie okienko, pyk. No, daj mi mapę odpalić. A, tu, dobra. Tak, tu jest Route jeden. Chcę zoomować. Czyli tutaj możemy go złapać. Dobra, widzowie, lecimy. <clears throat> Szukamy Rockruffa. Chcę go do drużynki. Czyli tu możemy go złapać. Dobra. Łazimy i szukamy. dwadzieścia procent chyba jest na niego. Nie jest to jakoś mało. <clears throat> Caterpie. Okej.
Możemy nazwać ten odcinek poszukiwaniem e, Rockruffa tak naprawdę. Zobaczymy w sumie za, za którym razem. O kurde, bo my nie mamy życia. A dobra, to są trzecie poziomy. <laughs> To nieważne. Chyba będę tu uciekał, bo tu dużo expa nie będziemy i tak dostawać, nie opłaca się ich bić. Strasznie niski level będzie miał ten Rockruff. Kurde, nie wiem, czy ja chcę takiego. No nic, zobaczymy. Będę uciekał, no to jest lepsze wyjście, bo po trzy expa, po sześć to się nie opłaca nawet. Yangus. Dobra, uciekamy sobie. Tak będzie szybciej, moim zdaniem. Zobaczmy, może będzie. Caterpie. Nie wiem, czy dokładnie tutaj. Dobra, to ja sobie poszukam i zobaczymy się po prostu, jak już będzie Rockruff. Może myślę, że to jest może lepsze. Dobra, dobra, będę robił wam takie cięcia, jak zawsze. Okej. Yangus, kurde, dobra, to uciekamy. Nie ma co. Kolejne. Yangus znów. A, to skubaniec się przyczepił. Dobra. Szukam dalej. Yangus. Poszedłem sobie kawałek dalej zobaczyć. Może tu są wyższe poziomy. Zaraz się okaże. Czwarty, tak, to jest minimalnie wyższy chyba. Dobra, uciekam. Grubin. Coś nowego, wow. No nic, drugi level. <laughs> Dobra, uciekamy. Yangus, kurde, no to ma dwadzieścia procent, nie ma opcji, że można go tu złapać. A boże, no nic. Pikipek. O, może sobie złapiemy dla wpisu. Czemu by nie w sumie? Bo tak jak mówiłem, mamy mieć jeden dziennie wpis, żeby powoli kompletować ten po Pokédex, tak. Fajnie by było. To też jest w ogóle fajny latający Pokémon. Kij, no złapmy go sobie. Żeby było cokolwiek. <laughs> Pokémon. Drugi level ma, więc powinien na lajciku się złapać moim zdaniem. Dobra, trzymajcie kciuki. Jeden. Dwa. I trzy. I się nie siedzi? Dobra, to było dziwne, że drugi poziom nie siadł. Jak widzicie, zadaje nam aż jedno obrażenie.
Jest. Dobra. Klasa. Zobaczę, czy nikt nie pisał komentarzy z nickiem. Nie, dobra widzowie, nikt nie pisał, więc nie musimy dać żadnego niku. <clears throat> Więc i pierwsza ewolucja Pikipek. A jak sobie wcześniej grałem samemu, to właśnie go złapałem. Pamiętam. W ogóle zapomniałem o jego istnieniu. Nie, nie chcę mu dawać nickname'a. My god. <clears throat> Będzie no name. Let's go. Nie, nie chcę go dawać do party. Boże, co ja robię, widzowie. Send to box. <clears throat> Dobra, szukam dalej. Pikipek. No i teraz będzie się pewnie pojawiał tylko on. <laughs> Znając życie. Dobra, może sobie na razie odpuścimy. Może pod koniec odcinka jeszcze coś poszukamy. Nie ma co. Zabijamy go i lecimy dalej. <clears throat> Pół. sześć expa pewnie. pięć. O, dobra. Myślałem, już myślałem. Ale nie, nie dadzą nam tak dużo. <laughs> Dobra, lecę. Lecimy do tego znacznika. Chwila, może poszukajmy sobie tutaj przy wejściu. Zobaczmy. Jeszcze chwilę. Jestem ciekaw, może tutaj będzie. Caterpie, no dobra. Uciekam sobie, Benz. Bannery! <clears throat> A, już ją widzieliśmy. Chyba nawet ją mamy złapaną? Nie, ale już ją widzieliśmy. Dobra, uciekam sobie. A, niestety. Jeszcze z dwa ostatnie razy i lecimy, nie ma co. No to. No i dupa. No dobra, no trudno. No nic, widzowie, lecimy dalej. <clears throat> Niestety. Może to nie ten czas. O. Zastanawiał się, gdzie zajdę, gdzie zajdziemy ze swoimi Pokemonami i yy, pokonaliśmy swój pierwszy trial. Się okazało, tak powiedział. Coś, coś, coś takiego. No, uważam, że to jest bardzo dobre osiągnięcie. Nebi aż się odzywa w torebce. Yy, Kahuna wyspy Melemele jest silny, kuzynie. Yy, jest trenerem, który używa Pokemonów typu walczącego. Yy, dobry, niezłym pomysłem byłoby użycie latających i psychicznych ataków. <clears throat> Dał nam fajną podpowiedź i na pewno z tego skorzystamy, bo mamy, jak wiecie, psychicznego i walczą, nie walczącego, tylko Boże, psychicznego i latającego. <clears throat> I też trochę w sumie walczącego.
Let's go. Chcesz walczyć z Kahuną Wyspy? Yy, myślisz, że ty i twój Growlithe jesteście gotowi yy, na mnie? Definity- definitywnie. Czekałem na to. Kurde, mogliśmy sobie zamienić Pokemona, żeby zacząć czymś mocnym, typu właśnie yy, Dionne. <clears throat> Brionne, co ja gadam, jakie Dionne, Brionne. Spodziewałem się ciebie. Jestem Hala, Kahuna Wyspy Melemele. Zaczynamy? Yy, ostateczny trial na tej wyspie jest... Yy, ostatecznym trialem na tej wyspie jest zawalczenie ze mną, z Kahuną. Dobra, Santiago. Zostaje zaszczycony z, yy, kamieniem, błyszczącym kamieniem yy, od Tapu Koko. Yy, teraz pokaż mi siebie i swojego partnera Growlithe'a, jaką macie yy, drużynową siłę. Yy, ja, Kahuna Hala, dam z siebie wszystko w tej walce. No i lecimy, widzowie. Let's go. <clears throat> Zostałeś wyzwany przez yy, Kahunę wyspy Hale. Coś takiego, nie wiem, jak to się czyta. Dobra, lecimy nioczek. Weźmiemy sobie tak normalnie Emberem. Machop, to chciałbym go do drużynki w sumie. Dobra, zmieniam od razu Pokemona, mogłem teraz zmienić w sumie. No zdecydowanie, <laughs> on nam walnął. Dobra, Inkay. Psychiczne ataki. Przy okazji dwa levele wyżej. Psywave i lecimy. No. Kurde, Revenge. Dobra, no to jest chory ten Machop, nie? On ma trzy Pokemony, to są żarty. No, dawaj cza. On ma flying ataki. Powinno coś tu ładnie podziałać. Zobaczmy sobie, który jest mocniejszy, Rost czy Wing Attack. Zdecydowanie ten nie bije. Zapomniałem, że to jest ten, który odnawia, dobra. Wing Attack leci w takim razie. Pół. Trzymajcie, widzowie, kciuki, musimy to wygrać. No i kurde, ładnie, super efektywne. Zapomniałem, że flying są najbardziej efektywne na fighting.
Ale psychik tak też. Tak, co ja gadam. <laughs> Dobra, dwudziesty pierwszy level foczki, let's go. Powoli do przodu lecimy. Keep battling, nie zmieniamy Pokemona. Makuhita, okej. Pokaż mi, co masz. Wing Attack, super effective, bo już walczyliśmy z Makuhitą. Fake out. E. A, jesteśmy teraz flinchowani, nie możemy się ruszyć. O kurde, dobra. To jednak dobry atak. Ale teraz my atakujemy. Boom! Człowieku! Tak to ja mogę walczyć. Z takim Pokemonsem. Ciekawe, jakiej ma I V S-y. Dobra, dobijmy go karate chopem. Żeby nie marnować Wing Attacka, chociaż mamy dużo, chyba trzydzieści pięć czy tam dwadzieścia pięć. Ale trudno. Crabrawler. Czy chcemy zmieniać? Oczywiście, że nie. My tam trzeba rozwalimy już wszystkich. Bardzo fajny Pokemon. Polecam każdemu, każdemu, kto będzie w to grał. Jako faj-, jako fajny, e, latający Pokemon. A tym bardziej, że on jest fighting latający. Więc nie wiem, czy... E, o kurde, on używa Z-Move'a. Więc nie wiem, czy e, flying ataki będą na niego aż tak bardzo skuteczne. Myślę, że o połowę mniej to działa, coś takiego. A Loud Pummeling. Że są effective, a nie super effective. O, on nas zdeptał, co za chłop. Wszystko wygląda podobnie z tego, co widzę, bo to jest fighting Z-Move. I właśnie tutaj dostaniemy chyba fighting Z-Move, jeżeli się nie mylę. Czy nie? Nie wiem, nie jestem w stanie stwierdzić teraz. Dobra. Wing Attack. Power Up Punch. Dobra, dobijamy go. Atak Rose, ale już sobie nie użyjesz ataku, wariacie. Bo tutaj z-, zginiesz. <laughs> Let's go. Pokonany. Ładnie. Ile expa? czterysta prawie. Let's go. piętnasty level Cha. Pichu level siedemnaście. Jeszcze ani razu nie walczyłem tym Pichu chyba. A nie, może raz się zdarzyło? Dwa i pół koła sianka. Nieźle, bardzo fajnie. To jest dobre pięć Great Balli, jeżeli się nie mylę. <clears throat> Yy... Tapu Koko pokłada w tobie wielkie nadzieje, że będziesz silny. Zaakceptuj ten Z-Crystal. Czyli dostaliśmy jednak. Ja już nie pamiętam, serio. Tak, dostaliśmy Fighting Type Z-Crystal. Idealnie do naszego nowego Pokemona, widzowie. Let's go! Coraz bardziej mi się podoba to. Wszystko, co sobie uzbieraliśmy. Do-, dajemy od razu Z-Crystal atakujący na naszego Cha, czyli na... E, jak to się nazywało jeszcze ten Pokemon? Hawlucze. Zarąbiście. Kurde, tak to można grać. Zostawcie łapkę, jeżeli podoba wam się seria. Żeby oczywiście wleciało więcej odcinków. Pokażcie mi, że podoba wam się to, a ja wypuszczę dla was więcej odcinków. Może wstawię nawet dwa dziennie w jakiś dzień. Może zrobimy sobie jakiś maraton lekki Pokemonów. To już tylko zależy od was. dziesięć lajków pod tym filmem robimy maraton. Że trzy dni po dwa odcinki. Zrobię to. Jestem w stanie to zrobić. <laughs> No, więc dziesięć lajków pod tym odcinkiem i lecimy z maratonem. Dobra, bo tak się, tak się podjarałem tym, tym wszystkim, że nie <laughs> zapomniałem wam tłumaczyć. Na pewno któregoś dnia znów po-, spotkasz ta, e, Tapu Koko. No dobra. Też tak myślę. Moar. <laughs> Jest i Tauros. I dzięki temu odblokujemy sobie jazdę na Taurosie, rozbijanie skał i w ogóle. Zarąbiście. Pierwszy nas, pierwszy nasz mount, jakiego zdobywamy. A będzie jeszcze ich sporo. Uwierzcie. No ale nie chcę spoilerować. I dostajemy strój i możliwość, o jest, Ride Pager, w którym przyzywamy sobie Pokemona, żeby na nim jeździć. Coś takiego. Nie wiem, jak to do końca działa. Jest to jakaś chora technologia. Nie z tego świata. Cyk. Błyszczymy przykładem. <laughs> No, trzeba ogarnąć Taurosa. Fajnie na nim wyglądamy. Jak szefik. Yy, świat wygląda trochę inaczej z Taurosa, prawda? Yy, daj mi wytłumaczyć yy, ten przedmiot, który ci dałem. Yy, twój Ride Pager jest narzędziem, którym przyżywasz Pokemona do jeżdżenia. Musisz nacisnąć tylko przycisk Y to turn on your Ride Pager, żeby włączyć twój y, Ride Pager. Yy, użyj przycisku B, żeby yy, zaszarżować. I twój, yy, wy-, i twoje wyposażenie do, je-, do jeżdżenia jest specjalnym strojem, kiedy ujeżdżasz Pokemony. Używaj, e, Taurosa, Boże, używaj Ride Pagera, żeby pomóc sobie w dojechaniu do jakichś dziwnych miejsc. Znaczy dziwnych, no tam pisało, że tam gdzie chcemy. <clears throat> Gratulacje Santiago, o, profesor Lima nawet przyszedł.
Yy, twoje, jak to przetłumaczyć? A, coś w stylu... <clears throat> Kurde, no, nie wiem jak to przetłumaczyć. Że od czasu, kiedy s-, y, zobaczył nas pierwszy raz w szkole trenerów, od tego czasu twoje występy są zachwycające. Coś takiego. O, chyba bardzo dobrze to przetłumaczyłem. <clears throat> Bo wiedziałem, o co chodzi, ale za-, miałem to na końcu języku. O! Jestem y, pod wrażeniem, że wygrałeś to nie używając swojego Z-, Z-Powera. A widzisz, to jest to, że tu są dwa rozwiązania, możemy użyć i nie użyć i wtedy my dostajemy jakby, znaczy nic nie dostajemy, ale dostajemy pochwałę. O. E, ze swoim Taurosem możesz, e, wpaść do Hau'oli City raz na jakiś czas. E, dzięki ma-, małej pomocy Taurosa Santiago. Ja, jesteś, e, gotowy, żeby zmiażdżyć skały, duże skały na Route jeden. O, właśnie, nam o tym przypomniał teraz. O, właśnie, mam też dla, coś dla ciebie, Santiago. T M pięćdziesiąt cztery False Swipe. Ha, spoczko. Nie jest taki super. Ja bym chciał ten atak, który zostawię. A, to jest on, no tak! Dobra, let's go! Dobra, to jest ten atak. Powaliło mi się z tym jednym takim normal type. Innym. Dobra, never mind. Mamy zarąbisty atak. I teraz możemy sobie bardzo łatwo łapać Pokemony. Let's go. Coraz lepiej mi się gra. Mówię, dziesięć lajków i robimy maraton. Let's go. <clears throat> Musisz iść zrobić sobie zdjęcie, żeby zapamiętnić swój pierwszy trial. Dobra myśl, e, ku, e, dobra myśl, Hau. Jeśli skończysz swój pierwszy trial, zrobisz to samo, prawda? Mam nadzieję, ale pierw... Tato? Coś tam gadał? Nie wiem. To jest niesamowite, jak jesteś już silny. Nie mogę się doczekać zobaczyć cię jeszcze, jeszcze bardziej wyrośniętego. Okej, to jest czas, żeby przygotować łódkę. Yy, Lili, jesteś w stanie mi pomóc wyczyścić ją?
Nebi też zachwycony. Bardzo fajnie. Coś tam gada do nas Rotom. A, że możemy teraz sobie jeździć. To się robi o tym przyciskiem? Tak, tym przyciskiem. Patrzcie. Let's go. I sobie daszujemy. I możemy sobie tak szybciutko się przemieszczać. Zarąbiste. I teraz możemy zniszczyć sobie tą skałę, żeby sobie tutaj wejść. I totem sticker. Let's go. <clears throat> Zniszczę wszystko na mojej drodze. Tylko nie pamiętam, gdzie były te skały. W ogóle nie pamiętam, gdzie my mamy iść. Chwila. Spójrzmy sobie. Kurde, wyszedłem, nie ten przycisk. Przepraszam was. Yy... Dobra, wzdłuż drogi. Okej. W porządku. Dobra, dajcie mi sekundkę. Dobra, widzowie, sprawdzałem, gdzie mamy następnego trade'a za Pokemona, ponieważ te Pokemony z trade'a są bardzo silne. One mają, na przykład następny Noibat ma special atak na fulla i V S-y trzydzieści jeden. Zarąbiste są te Pokemony, więc trzeba sobie to po prostu śledzić. Zobaczmy, czy nigdzie nie przeoczyliśmy tutaj totem stickera. Bo nie wiem, czy tu byliśmy. Tak szczerze. To jest ta szkoła? Tak, to jest ta szkoła. Dobra, to tu byliśmy. Kurde, staranowałem gościa Taurosem, on nadal stoi, dziwne. <clears throat> Dobra, zapomniałem, że tu byliśmy. Zobaczmy sobie dalej. Tutaj też stał Tauros kolejny, przez którego nie mogliśmy sobie przejść. <clears throat> Dobra, lecimy. Tu jest naklejka. A tam się wchodzi chyba z drugiej strony. Jeżeli widzieliście gdzieś naklejkę, możecie mi napisać, jeżeli coś przeoczyłem. Tu mamy <clears throat> Pokebola, jeżeli się nie mylę. Jest. Revive. Okej. Bardzo w porządku. Kurde, myślałem, że Pokemony nas nie mogą atakować, jak jedziemy na Taurosia, ale jednak mogą. Abra, dobra, Abrę już mamy. Więc bez większego problemu możemy sobie ją zaatakować, żeby zdobyć trochę expa. Siódmy poziom. Na hitka. Chociaż tyle, że na hitka. Fight Ember. <clears throat> A, zostało nam dwie minuty odcinka. Dobra, to widzowie, zakończymy sobie przed tą flagą. Zakończymy sobie przed flagą i po prostu zaczniemy już fabułkę od następnego odcinka. Mam na- Myślę, że to będzie dobry pomysł. Więc ja sobie pójdę właśnie naokoło, zobaczyć, czy gdzieś nie ma jeszcze totem stickerów. Bo jestem ciekaw. Tutaj nigdzie jej nie będzie. Poklikam może. Jest totem sticker tutaj, patrzcie. A, tu trzeba mieć tego, Laprasa. Czyli będzie trzeba wrócić na tą wyspę. Po zebraniu dziesięciu czy dwudziestu spotkamy, jak spotkamy kogoś tam, to dostajemy ratatę, z tego co się nie mylę. Tu jeszcze gdzieś była, z tego co pamiętam. A nie, to było przejście, dobra. Nie, nie, nie. Dobra. To widzowie, zakończymy sobie dzisiaj tutaj ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki, subskrypcji i napisać komentarza, czy chcecie więcej odcineczków. Zostawcie dziesięć łapek, pamiętajcie, dziesięć łapek to jest maraton trzydniowy po dwa odcinki. Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że zostawicie łapkę i subika. Dobra, dzięki, że byliście. Trzymajcie się i do następnego. Bye, bye.